Witajcie kochani, dzisiaj będą żeberka jagnięce. Akurat mamy taki ładny kawałeczek, takie żebro jedno duże. Akurat ten nasz baranek jest z Australii. Ja za chwilkę zabiorę się za niego, pokroję, bo to będzie dzisiaj piekła w airfryerze, ale pokroję sobie na takie kotleciki, ale najpierw przyrządzę marynatę. Mięsko odstawiam. Muszę sobie zrobić marynatę. Mam tutaj rozmaryn, akurat taki z ogródka, świeżutki. Dwa takie duże ząbki czosnku, czosnek przepyszny, lokalny. Ja sobie go, wiesz co, przekroję tak, żeby łatwiej mi było go rozdrobnić. Wrzucę sobie do o, tego o, urządzenia i sobie go rozdrobnię. Będzie szybciej. A, myślę, że wystarczy. To jest tylko moment. O, pięknie rozdrobniony. Już mam przygotowaną miseczkę. Przełożymy. O, to też trzeba zebrać. Szkoda. Pachnie ten czosnek pięknie. Także czosnek do miseczki. Muszę dobrze wyskrobać, bo szkoda. Żeby coś nie uciekło. Mąż się znowu źle czuje, mało się odzywa.
No, musicie mi, kochani, wybaczyć dzisiaj.
Znowu dopadła reumatyczna jakaś, tak, choroba.
No tak, niestety.
Tak, już taka pogoda jesienna, raz ciepło, raz zimno, noce są chłodne. W dzień jest gorąco, ale noce już są chłodne, wilgotne. I już połamało ciebie, prawda?
No niestety, już kuśtykam.
Pokręciło. Tak. No i teraz ten rozmaryn też tutaj do tego dodamy. Okej, wezmę sobie zgarnę. Nie wiem, czy łyżeczkę jeszcze będę potrzebowała, może będę później mieszała. Ale rozmaryn muszę drobniutko sobie pokroić razem z tą łodyżką, bo to jest młodziutki, taki fajny z ogródka od koleżanki. Także go drobniutko pokroję. Lubimy właśnie baranka właśnie z czosnkiem i rozmarynem. To są takie główne nasze przyprawy. Dodatki będzie, będą inne, ale,
No, czasami lubimy z winem, kochanie, czerwonym.
ale nie to, nie, nie tego, nie to żeberko.
No nie, tego akurat.
Żeberko będę w airfryerze robiła, pokroję na takie, wiesz, kotleciki. Dobrze, już na razie niepotrzebny. Teraz ja sobie tutaj od razu wleję oliwy. Tak, żeby to pokryć, wszystko wymieszać, bo będę tam mazidłem smarowała. Ale sól ja sobie wezmę tą, bo wiem chociaż ile dam. Pół łyżeczki soli, więcej nie daję. Pieprz biały, to już tak na oko, bo chcę dać ostrej papryki też trochę.
Tak, troszeczkę. I troszeczkę wędzonej słodkiej. I to wszystko, co nam potrzeba. I za chwilkę zabiorę się za tego baranka, pokroję go właśnie na takie kotleciki i natrzemy go tą marynatą. No i mięsko umyłam, wypłukałam, obsuszyłam. Patrzcie, jakie ładne. Ale mi się nie podoba ten tłuszcz. Ty, ja wiem, że ty byś nie pozwolił, jakbyś miał apetyt, ale że nie czujesz się za dobrze.
No niestety, kochani, żonce się dzisiaj udało.
No ja to troszkę zetnę.
Ja się nie czuję dobrze, nie mam apetytu, także...
Także zetnę ten tłuszczyk, dobrze? Troszkę.
Kochanie, nigdy do siebie, od siebie.
Dobrze, nie ma znaczenia. Tak kroję, ale ja nie chcę wszystkiego, trochę chcę ci zostawić.
O tak, od siebie.
Troszkę ci zostawię tego tłuszczyku.
Mm.
Ale nie tak dużo. Zobacz, jak go tu dużo jest na tym baranie.
Nie szkodzi, ja uwielbiam te tłuszcze. No i tak się wytapiają.
One będą w airfryerze, to wszystko, wiesz, spadnie, to wszystko się wytopi.
Spłynie na dół wszystko.
Spłynie właśnie, tego nie będziemy jeść i tak.
Kochanie, zostaw troszkę mi.
No zostawię, ale czekaj, tu jeszcze...
Ja nawet jak nie mam apetytu, to lubię to.
Ale no zobacz, jak tego dużo. Mm, tak delikatnie.
A to może chociaż zamroź mi to na ten.
Nie, nie, nie. To niezdrowe. Tłuszcze takie są niezdrowe. Nie wolno jeść za dużo tych tłuszczy. No dobrze, zostawię. Tak jak jest, już zostawię, ale to to wyrzucam.
No to i takie, takie chude zrobiłaś, że...
Nie, to nie jest chude, to jeszcze jest i tak tłuste. Ja teraz chcę sobie pokroić, wiesz, popatrzę, jak to zrobić. Ten to będzie taki dziwny.
No najpierw zastanów się.
Taki, a. Widzisz, muszę w ten sposób chcę sobie zrobić takie, o, coś.
No, takie chudzinki porobiłaś.
Tak, tak, szybko się usmaży. Znaczy upiecze, bo będziemy piekli. O, fajne. No i tak po jednym żeberku takim, o, widzisz.
Kochani, w takim tym mięsku więcej kości jak jedzenia.
No ale pyszne, nie?
No ale przepyszne.
No, także pokroję sobie to mięsko i za chwilkę natrę tą marynatą, którą wcześniej właśnie zrobiłam.
Miałem się nie odzywać, ale
Nie dasz rady. <laughs>
stoję tu na zbolałej nodze i... Mm.
Mm, piękne.
Piękne mięsko.
Czekaj, czekaj, coś mi tu...
Piękne.
O. No to to nie, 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 kochanie, będzie za gruby.
A ten zostaw, zostaw.
Tak, będzie taki jeden, będzie bez kości, bez tego żebra.
O, taki kotlecik został, no.
O. Jeden ci został właśnie. Teraz patrzę, jak on, one wyglądają.
No ale już się nie odzywam.
Trochę może za grube, no ale to tak już muszą takie być, bo to tak krojone są właśnie po tym żebrze.
Po tej kości. No, ja tak namarynuję na tej desce sobie. Myślisz, że zmieści mi się do airfryera?
Jak jakoś poukładasz.
Mieści się. Jakoś dam sobie radę. Teraz sobie tą łyżeczkę odłożę, to sobie już mam tutaj pędzel ten i mięsko ponacieram. Każdy kawałeczek. Na każdy kawałeczek dam troszeczkę właśnie. A tutaj może mi się za dużo nawet dało. Wiesz?
Na razie nakładaj, kochanie, później zobaczysz.
Tak, bo ja później przekręcę. Ja sobie łyżeczką ponakładam, a później będę dopiero smarowała, wiesz?
Mhm.
Będzie mi wygodniej tak sobie ponakładać łyżeczką.
A później w trakcie możesz resztę, wiesz, dołożyć, nie?
No nie, no jeszcze z drugiej strony mogę posmarować. W zasadzie to ja tylko natrę jedną stronę, bo to później spadnie wszystko na deskę, a jak już włożę do airfryera, przekręcę, to potem natrę drugą.
Dla mnie to już pięknie wygląda.
Tak. Ja to tak ponacieram sobie.
Będę musiał kiedyś spróbować tatara z barana.
Tatara z barana.
Jeszcze nigdy, no jeszcze nigdy nie jadłem.
Hmm. Już pachnie pięknie. Ja je tak przekręcę. Co zostanie na desce, to później zgarnę. Tak. Przekręcę i tak samo ponacieram z drugiej strony. I zostawimy na piętnaście minut.
Mm. Pięknie, pięknie, pięknie.
Tak, w ten sposób zrobię.
Mm.
Tak będzie lepiej, prawda? Na każdy dam.
No i
Bardziej przejdzie sobie smaczkami tymi, wiesz?
druga strona.
Tak, tak samo z drugiej strony. Kochani, airfryer nagrzałam na sto osiemdziesiąt stopni. Myślę, że będziemy piekli jakieś czternaście minut. No nie jesteśmy pewni, będziemy obserwować, ale na razie wkładam na czternaście minut, w połowie przekręcimy. Tutaj muszę jakoś tak to poukładać, żeby mi się zmieściło. A chyba się zmieści, bo to dam jedną tutaj, tę dam w tą stronę.
Jeść, nie ma dużo.
Tu. Tak, będzie akurat.
Gdziekolwiek.
Hmm.
Jest okej. No właśnie, bardzo dobrze.
Tak, o, powkładam właśnie pomiędzy, wiesz, o.
Mm.
I tu jeszcze ten jeden kawałeczek, o, i super.
A to jeszcze zgarnij, kochanie.
Tak, tak, tak. Widzisz, wkładam sobie ręką, bo jest najwygodniej.
Oj. Dokładnie.
A to jeszcze pozgarniam, powciskam i na czternaście minut w połowie przekręcimy na drugą stronę.
Tak, wystarczy, wystarczy. Od razu.
Kochani, mięsko się upiecze w airfryerze, a ja szybciutko jeszcze zrobię dodatek, czyli brokuły, które wcześniej już ugotowałam.
Mhm.
trzy minuty gotowałam w osolonej wodzie. I do nich dodam czosnek, dałam trzy duże ząbki czosnku, pokroiłam plasterki i suszone pomidorki. I dam tylko biały pieprz. Soli nie daję, bo pomidory są słone i woda była solona, także brokuły są też słonawe. Lecimy na patelnię. Na patelnię dajemy oliwę, czyli oliwkę z oliwek. Tak z łyżkę, nie za dużo.
Niech się chwilkę podgrzeje. Jeszcze, jeszcze widzisz, jeszcze troszkę zimna, ale to nic, ja już daję czosnek. Zacznie się nagrzewać i zacznie podsmażać się czosnek. I za... Jak tylko czosnek się delikatnie podsmaży, od razu dam pomidorki i brokuły. Minęła połowa. Myślisz, że już przekręcić?
Przekręcaj, kochanie.
No to dobrze, no to teraz mi to troszkę zajmie czasu. Teraz muszę przekręcić na drugą stronę.
Nie szkodzi, poczekamy. To tak pięknie pachnie, że...
Dobrze. Może tak będzie wygodniej? No obojętnie tak, żeby tylko jakoś przekręcić. Mięsko przekręcone, ja myślę, że ja dołożę czasu. Będzie jeszcze dołożę, zostało siedem minut, ja dam jeszcze dwie minuty, jeszcze dziewięć minut, bo jeszcze takie mało, chociaż sprawdzę.
Ile? Okej.
Chociaż po siedmiu minutach sprawdzę. No i wracamy teraz tutaj do czosnku, akurat się pięknie podrumienił. Tak, ja myślę, że jest gotowy. Ja teraz dam suszone pomidorki razem z tą oliwą czy olejem, ja nie wiem, co tam było w nim, chyba słonecznikowy olej.
Tak, tak, pamiętam.
Tak, słonecznikowy. Takie najduże kawałki, nawet nie kroiłam.
O, komu się trafi taki większy, to będzie szczęśliwy.
No i dosłownie chwilka i zaraz wrzucę tutaj brokuły i będzie pysznie. Już je zaraz wrzucę. Wszystkich nie dam, bo my nie zjemy chyba wszystkich.
Chyba nie, zostaw połowę.
Takie daję jak lecą kawałki, nawet nie kroją.
Mm.
Zmniejszam płomień, żeby się nie popaliło mi tutaj.
Chyba wystarczy, kochanie.
No ale wiesz co? Daję, wszystkie zostaną. To sobie odgrzejemy i zjemy, bo co ja z nimi zrobię? No i teraz na takim minimum tylko podgrzejemy to wszystko. Obtaczamy z tym wszystkim, nawet nie chcę, żeby się popaliło.
Mm.
Dosłownie tylko do podgrzania.
Ale pachnie.
I tylko posypię delikatnie białym pieprzem. I to wszystko co potrzeba. I później jeszcze damy sobie serek, ale teraz musimy je na małej mocy palnika podgrzać te brokuły. Ja już, kochani, wyłączam, bo nie chcemy popalić. I na sam koniec dajemy twardy serek. Reggiano, parmigiano. Tak się nazywa?
Parmigiano Reggiano.
Parmigiano Reggiano. Tak troszeczkę serka. Już wyłączone, ja to po prostu przykrywam i zostawiam. Czekamy na mięsko. Kochani, a do mięska będzie nasza pięciowarzywna sałatka. Tą, którą robiliśmy trzy dni temu, ale już mamy ochotę spróbować. Ona od razu była pyszna. Także jeszcze będzie sałatka.
Mm.
Mm.
Mm. Ja muszę to zjeść.
Jak?
Mm. Pyszna, pyszna, pyszna.
Pyszna.
No i kochani, minęły dwie minutki, mięsko odpoczęło. Także wyjmujemy. Tak wszystkiego chyba nie zjemy, a zobaczymy. Jak zjemy, to zjemy. A nie, to będzie na jutro.
Na śniadanie będzie.
Bo tak jak mówię, brokuł też jest za dużo, ale to nie szkodzi.
Mm.
My sobie je zjemy jutro.
Sałatka, brokuły i
Mm.
przepyszny baranek.
A to tego kotlecika też tu wyjmę.
Żeberka z baraninki.
A, właśnie. No teraz spróbujemy. Mm.
Ty, kochanie, jak zawsze próbuj pierwsza.
Patrz, patrz, jaki który ładny.
Wybieraj najładniejszy.
Ach, ten, ten jest fajny.
Mm, piękny.
Mm. Jeszcze gorące. Mm.
Tylko mów.
Upieczony, mięciutki.
No ja muszę też spróbować.
Mm.
Tylko też myślę, którego złapać, ale ja to lubię tak.
Mm.
Pierwszy z brzegu.
Mm-hmm. Także wystarczyło czternaście minut. Mhm.
Mm, gorący. A, próbuję.
Gorące jeszcze. Mm. Pycha.
Mmm, jaki mięciutki.
Zaraz sobie nałożymy na talerz, ale chcę spróbować brokuła też.
Mięciutki, ja muszę sałatkę spróbować jeszcze.
Mm. Brokuły pyszne.
Sałatka swojska, domowa. Mm.
Mm-hmm. Pycha.
Próbujemy. Bardzo dobra. Przepis dobry.
Smacznego, kochani, my sobie musimy pojeść teraz. Coś pysznego.
Jeszcze brokuła spróbuję.
Mm, pyszne. Właśnie dobrze, właśnie tak zrobiłam.
Mm.
Są przepyszne.
Mhm.
Mmm, pycha. Ale mięsko jest przepyszne.
Bardzo dobra.
Mmm.
Czyli obiad udany.
Na razie, kochani, no, musimy sobie teraz ponakładać i pojeść, póki ciepłe.
My sobie pojemy, kochani, wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Mmm.
Trzymajcie się.
Taki mięciutki, wiesz? Bardzo mięciutki ten baranek.
Bardzo, bardzo dobry.
Mmm, jaki dobry.
Mm.
Także przepis udany.
Mięsko pięknie upieczone.
Tak.
Nie trzeba długo piec, żeby nie było za twarde.
Mm-mm. Mięciutkie, akurat.
Pięknie. Mm.
Piękne, pyszne.
Kochani, do następnego.
Pa, pa.
Mm.
Mm, ale pycha.
Mięciusieńkie.
Mhm, pycha.
Pycha.